Witajcie kochani, tu
Meri, gościnnie.
i Mario. No, tym razem Meri jest na występach gościnnych.
Będę dopingować, żeby Mario coś tu wydrapał.
Te zdrapeczki dostałem od niej na Dzień Mężczyzny. Ponieważ była premierka, no to odcinek nie mógł wczoraj wpaść. A wydrapię sobie to na teraz. Czyli mamy 2 miliony w cashu od Meri.
A tylko zdrapki dostałem? Tylko zdrapki.
No nie, no jako dodatek do prezentu.
No to miałeś to powiedzieć. <laughs>
<laughs> I mam tu 2 miliony w cashu. Mam dziki cash, no takie dzikie zdrapki. I diamentową fortunę. I od niej sobie chyba zacznę.
No, jak tam chcesz. Ja trzymam mocno kciuki za ciebie.
Na początek przybliżymy. I mamy z numerem 20 diamentową fortunę. Poszukamy sobie worka, poszukamy sobie skrzynki.
Oby była.
Oby coś tutaj się zjawiło. A mamy tak 26, 27, ósemeczka, 16 i 4. No fajno. Zobaczymy tu. Tu dobrze, dobrze? Chyba tak. 13 na początek. 32, 2, 33 i 12. No pierwszy rządek nic tutaj nam nie przyniósł.
Ojoj.
Tu mamy 14, 40, 18, 29 i 7. No tu też nic nie widać pasującego. 37, dziewiątka, 31, 15 oraz 30. No, został nam ostatni rządek.
O, dajcie, dajcie.
Tutaj mamy piąteczkę, mamy 28, czyli całkiem blisko, 24 i jeszcze dwie szanse, 17 i na koniec 21.
No, boki. Sprawdź kontrolę na dole, bo góry czyste są.
Tu chyba gdzieś były. O, dobra.
Różne, no.
Kontrolne są różne.
No smutno mi, że pierwsza już pusta no.
Ale zostały jeszcze dwie. Może coś tu się kryje. I mamy teraz dziki cash z numerem 7.
Może.
Tu sobie poszukamy oczywiście również worka, ale tym razem symbol mnożący to będzie to tygrys. I co? Co tu się kryje? Mamy winogronko, mamy liść, mamy podkowę, cytrynę, słońce, plecak, motylka, koalę, truskawkę, piłkę, no półmetek, a tutaj jeszcze nic nie widać ciekawego. Chmury, Balsam, biedronka,
Nie, nie.
banany, jest worek, no.
<laughs> Jest! No dobrze powiedziałam, to jeny. Brawo, jest! <laughs>
Do tego kwiat, jest i drugi worek.
No, ja cię nie mogę.
No to już ciekawiej. Awokado, gwiazda i trzeci worek.
O, kurczę!
Nie no, jest elegancko.
Ale się cieszę, dobrze trafiłam.
A co tu się kryje? Pod pierwszym workiem mamy dyszkę, pod drugim również dyszkę, a pod trzecim trzecią dyszkę.
No proszę cię bardzo.
No, 30, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Wybierałam sama.
Ha, ha.
Brawo, subcio.
Elegancko. No to została jeszcze gruba rybka, 2 miliony w keszu.
Uff. No to gruba rybka daj.
Jest ona z numerem 13.
Mhm.
A, tu ją trzeba będzie chyba inaczej usadowić, bo to siódme.
A tamta miała jaki numer? O, siódemka. Siódemki są szczęśliwe, jak to mówi Łukasz z Kingą Bądziki.
Dobra, tutaj się jakoś fajnie usadowimy. I tu szukamy sobie pliku, karty albo banku. O, bank to nawet razy 10 mnoży. Ładnie, ładnie.
Nie, to ci życzę tego.
Dobra, szukamy. Co tu będzie? 49, 24, 18, 48, 33 i 23. Czy wśród tych rządków się tu jakieś powtórzą?
No.
13, 27, 35, 5, 46, 32, o blisko, 36, 19 też blisko, 26, 44.
Ajaj, no.
Co dalej? 28, no nie widzę. 41, 43 też nie nasze, 14, 39, o, w połowie już jesteśmy, 6,
No. No dajcie coś.
40, 7, 42, 9,
O matko, coraz cieplej mi.
45, 29, no jak nic nie będzie, to też trudno.
<laughs>
47, 21 i 31. No i cóż, został nam ostatni rządek.
Jejusia.
11, 34, 17, 2 i na koniec 22.
O nie.
No tutaj niestety kontrolne są różne.
Nie widzę kontroli. Różne. Szkoda.
No ale to nic.
No ale jest jakaś perełka.
Ale trafiła się perełka dzikiego kesza, która dała 3 dyszki.
No i co? Cieszysz się chociaż z tego?
No pewnie, że się cieszę. Zresztą to chyba nawet taki wynik, jak ty miałaś.
No. Też miałam?
Mi się też wydaje, że ty chyba podobnie żeś wygrała tych ode mnie.
A, chyba tak. Chyba też miałam tyle. No, chyba tak to było.
Także fajnie, na pomnożenie coś jest. Można będzie próbować coś tutaj jeszcze z tego lotto wyłuskać. Jak dobrze pójdzie. Tymi dwoma pustaczkami się nie przejmuję. Tutaj jest bardzo dobrze.
No to się cieszę, że chociaż coś.
Także ja dziękuję bardzo za oglądanie. I cóż, zapraszam Was na kolejne nasze odcinki. To już kolejne na pewno z Meri.
<laughs> Na pewno?
Zobaczymy się już wkrótce.
A on to chce, żebym nagrywała dalej z nim. No to dobrze, no dobra.
Tak.
To będę, to będę.
Pozdrawiam Was wszystkich.
<laughs> Buziaczki, pa kochani.
Do zobaczenia. Pa.